Pamiętacie Kamusia i Filusia, którzy często pojawiali się w Papuziej telewizji?
Kamuś ma urodzinki dzisiaj, 21 lat.
To jest Filuś.
Przyszedł pośpiewać pani. No kochany.
Oni niestety już odeszli, ale życie toczy się dalej. Do Niuńka dołączyli teraz nowi przyjaciele.
Niuniuś, no chodź, chodź.
I teraz to oni towarzyszą mu w balkonowym spa, pomagają w sprzątaniu kuchni czy łazienki, w okresowych przeglądach filtrów do wody oraz we wszystkich czynnościach domowych.
Co tam się dzieje? Piecze się chlebek?
Ładne talerze pani ma. Ale ładnie w szafie. Cała czwórka też zabiega o moje względy. Każdy z nowych ptaszków to osobna niezwykła historia. Po odejściu Kamusia jeden z fanów mojego stadka dla ukojenia mojego smutku podarował mi Sylwka, nimfę ze swojej hodowli. Sylweczek, Sylwuś, nie wolno klawiszy. No już jeden urwałeś. O proszę, jaki zły. Zobacz, co mi zrobiłeś. Zobacz, co tu zrobiłeś mi z listwą. Widziałeś? To twoja robota. Sylwuś był Sylwusiem do dnia, kiedy to złożył pierwsze jajko.
Co tam masz, aniołeczku? Co tam Sylwuniek ma? No co tu się stało? No ty jesteś dziewczynką, a my myśleliśmy, że ty chłopiec jesteś. <laughs>
No ładnie. Od tego czasu wiemy, że to Sylwusia. Z kolei 2 tygodnie po odejściu Filusia zgłosili się do mnie ludzie szukający domu dla jednej ze swoich nimf, której nie akceptowały pozostałe. I tak pojawił się u nas albinos Rikuś, który od razu poczuł się jak u siebie w domu, a pozostałe ptaszki w pełni go zaakceptowały i przyjęły do stada.
Rikuś też się chce kąpać? Puścisz go, Sylwinka? O, jak ładnie. O, jak ślicznie. Sylwinka jest kochana.
Nie planowałam już kolejnego domownika. Lecz niespodziewanie ktoś wyjątkowy poprosił mnie o opiekę nad 10-letnim ptysiem, którego opuścili dwaj towarzysze, a ptyś został smutny i samotny.
Widziałeś, Sylwiuś? Ptysio przyjechał z Warszawy do nas. Zobacz, jaki kolega ładny.
Jego opiekunka uznała, że w towarzystwie moich nimf byłoby mu najlepiej. Nie mogłam odmówić. I znów w naszym domu pojawił się nowy lokator. Ptyś do tej pory żył w wolierze pokojowej i nie miał w związku z tym bliskich kontaktów z ludźmi. Szybko jednak pojął, że u nas nic mu nie grozi i nie trzeba obawiać się człowieka. Ptyś natychmiast zakochał się w Sylwusi i w pierwszych tygodniach pobytu u nas prawie jej nie odstępował. Gdy Sylwinka przychodziła do mnie, a robi to bardzo często, gdyż uwielbia pieszczoty, Ptyś leciał za nią i siadał na mnie. Bardzo szybko się oswoił i nie ma żadnych problemów, by usiąść mi na głowie, ramieniu, gdziekolwiek. Jak wszystkie nasze ptaszki, jest uroczy i kochany.
Ślicznie. Widziałeś, Ptysiulek, jak u nas fajnie? No.
A więc tak to już jest, że po czarnej nocy nastaje nowy dzień i życie toczy się dalej.